Baciarusy Nocne z Marusyny.
E, pewnie syczka z jednego autobusu.
Chyba tak, fan klub przyjechał cały.
Była linia Marusyna Biał, na Bukowina Tatrzańsko. Chłopy, a sygnata na pnioka jest, żeby nie było potem.
Chłopy mi powiedziały tak, że się zebrały tam kajsi na podłazagu, jak się dziewczyny namyślały, za, namyśleli za zatońcą z boja na karnawale góralskim. Przyjechali i tu są.
No nie wiem, co, nie wiem, co tam...
Baciarusy Nocne. To temu tak po tych podłazach.
Nie wiem, czy im polewali na tych podłazach, ale nieźle jest.
Zatańczmy se zbójnicy, pod upłasem piwnicy. Zatańczmy se szwarnie, szwarnie, jak się dziewce kuną garnie.
Hej, Zbyk! Hej, siad! Hej! Hej! Hej, Zbyk! Hej!
Pójdziemy, pójdziemy na pana jednego, będziemy się dzielić pieniążkami jego.
Hej, Zbyk! Pacy, pacy! Hej, siad! Hej! Prosty! Hej! Hej, Zbyk! Hej!
Talarami, dukatami będzie sioł, a ja padnie szubienicą, będzie tobą wiatr wiał.
Hej, Zbyk! Bijemy się. Hej, bij! Hej, sia! Hej! Prosty! Hej, bier! Hej! Hej, Zbyk! Hej!
Zbójnicy, zbójnicy, ważą owce i i muzyce dali znać, dali znać, co by przyszła im zagrać.
Hej, Zbyk! Hej, sia! Hej, Zbyk! Hej!
Janicku gibki, nie się do bitki, Janicku gibki, nie się do bitki, będziemy tak dali, głosu na Nitki, radzimy targali, koszulkę na nitki.
Hej, Zbyk! Hej, siad! Hej, Zbyk! Hej!
Łapi zbójnik hajduka, przywiązał go do buka. Ej, ty miły hajduku, będziesz wisiał na buku.
Hej, Zbyk! Hej, siad! Hej! Hej, Zbyk! Hej!
Ej, idzie zimku zimie, trzeba rwać koszynie, trzeba rwać jabłki, co by miały głośnicki.
Brawo! Brawo!
Zespół Baciarusy Nocne z Marusyny. Kiedy się by przybliżył?
Wielkie brawa, kochani. Chłopy się przypociły dość konkretnie.
No, kochani, Baciarusy Nocne.
Mogę gadać.
Jak jeszcze chcieli pisać, to wam powiem, że dopiero mieli próbę. Za chwilę będą tańczyć w konkursie. No kochani, Baciarusy Nocne, nie chcę was straszyć, ale to byli ostatni konkurencyjni zawodnicy na tych dynach w czterdziestym trzecim Karnawale Góralskim w Bukowinie Tatrzańskiej. Przyklaśmy, żeby chłopy odpuszczali, bo aby chcieli zaśpiewać. Bóg zapłaci wam.
Bóg zapłać chłopom, Bóg zapłać muzykantom.